Witam Was wszystkich. Dzisiaj chciałabym przedstawić zabieg dla skóry przesuszonej i wrażliwej. Do zabiegu użyjemy jedwabiu do mycia twarzy i szyi oraz oleju makadamia i kremu do cery suchej z komórkami macierzystymi cytrusów. Zaczynamy od demakijażu. Nakładamy dwie pompki produktu i rozprowadzamy na całą twarz. To mleczko dzięki zawartości protein jedwabiu pomoże nam zachować gładkość oraz nawilżenie naszej skóry. Rozprowadzamy na całej twarzy. Skóra staje się przyjemna w dotyku, jedwabiście gładka. Od razu poczujecie wygładzenie skóry. Ma bardzo przyjemny zapach. I po dokładnym zmyciu makijażu usuwamy resztki produktu. Następnie nakładamy olej makadamia. Olej makadamia szczególnie polecany jest do skóry suchej, łuszczącej się i podrażnionej. Dzięki swoim właściwościom odżywczym, nawilżającym napina i ujędrnia naszą skórę. Nakładamy niewielką ilość na dłonie i rozsmarowujemy na całej twarzy. Szybko się wchłania, wygładza i zmiękcza naszą skórę. Od razu wyczuwalne jest to uczucie gładkości na twarzy. Jako uzupełnienie nakładamy krem do cery suchej z komórkami macierzystymi. Krem ten ma silne działanie nawilżające, przepięknie pachnie i ma w swoim składzie białka, lipidy, węglowodany, które odpowiadają za regenerację i właściwe nawilżenie naszej skóry. Jeśli czujecie, że Wasza skóra potrzebuje regeneracji, ponieważ jest przesuszona, a dodatkowo wrażliwa, polecam Wam stosowanie tego olejku. Można to robić codziennie wieczorem. Dziękuję bardzo.